Time to retire.
Nie masz tarczki. Koniec.
Tell me what I need to know or get ready to hurt.
Please don't hurt me. I'll talk.
Of course you will.
Ale po takich ciosach to oni szczęki chyba, kurde, normalnie tracą.
What's wrong with you? It's like you don't want to join up with the Joker. I just want to be left alone.
Sorry, but that's not gonna happen. You either do what I say and go get me the scalp of one of Penguin's or Two-Face's guys, or I kick the living crap out of you right here.
Nie będziesz tutaj maltretował ludzi. Pomagam ludziom w Gotham. To też jest jeden z subquestów. Tylko sporo jest tych więźniów politycznych. Tego chyba najpóźniej zaliczyłem nawet. Pok, pok. Dobra, policjanci otwierać, to ja.
Get the hell out of... Oh, it's you. Door's unlocked, man. Come on in.
Chciałem powiedzieć, spieprzaj Batmanowi. To by było ostatnie słowo, jakie byś powiedział w życiu. Dobrze, że przeprosiłeś. Bym cię tu wysadził żelem wybuchowym, byś miał.
You came back. Cool. I guess you heard the radio.
I did. What did you find?
This. Tom over there thinks it has something to do with mines. He used to work bomb disposal. Figured you could use it.
I'll take a look.
A to nie jest jakiś detonator min? To chyba jest upgrade do zakłócacza, że będę mógł miny detonować. Tak, zgadza się. I dzięki temu właśnie mogę zdobyć to jedno trofeum, które było w cudownym mieście. Tamto z tą miną, którą nie mogę w żaden sposób zdetonować. O, trochę jest tutaj tych trofeów. Jedno jest dosyć chamskie.
Ring, ring.
O.
What are you doing, Bats? I thought we were friends, working together and all that. You know, from where I'm lying, desperately clutching at what's left of my life, it seems like you betrayed me and started working with the walking icebox. Well, two can play at that game. Try and get back to that double-crossing snowman in the GCPD without my guys blowing your pointy head off. I double dare you.
Joker, za bardzo mnie kocha, żeby mi nie pozwolić na takie... Oj, zjebałem. Na takie rzeczy.
Nie doceniłem prędkości, trzeba wcześniej się puszczać. Kurczę, no minimalnie. No. Z rozpędu jeszcze zeskoczyłem. Jeszcze raz. Och, idealnie. Och, udało się. To było pierwsze trofeum. Drugie trofeum jest bardziej wkurzające. I nie wiem, czy je w ogóle zdobędę. No to trzeba dosyć skomplikowany nur dać. Dobra, udało się. A tu nie jest zaraz. Te drzwi później będzie się dało otworzyć. <laughs> Jestem tego pewien. Jedno trofeum jest przede mną. Albo pode mną. Z drugiej strony chyba. Może być i pod. Tam widzę coś. Tam są drzwi do otworzenia. Odmówić, tak jak paciorek w nocy. Jedno jest na prawo ode mnie. Gdzieś na górze? Na budynku? Kamera. Dobra.
Jak się tam dostać? Krata podłogowa. Z góry albo z dołu. Raczej z dołu. A, jest, dobra. Na, jestem Batman i chodzę w kanalizacji. Jeszcze jedno jest gdzieś. A, tutaj. Dobra. Płyty naciskowe. Wstaję tu i muszę sobie tam batarangiem rzucić. Chyba. Nie, zaraz. Co ja robię? Kurde, przecież to się otwiera z przodu. Nie, zaraz, jak to się otwiera? A, dobra, inaczej. Może trzeba po prostu A, nie mam tego chyba. Trzeba mieć chyba ulepszenie do zdetonowania poszczególnych ładunków, a nie wszystkich trzech naraz. Mhm. To tego nie zdobędę w tej chwili. Zaraz sprawdzę w tej chwili. Tak, wszystkie trzy razy zdetonuję. Nie da rady. Czekaj, to jest w kolejności detonacji, tak? Nie, czy od lewej? Nie, to w środku na końcu się zdetonował, to jest chyba losowo. No to teraz może tutaj sobie spyknę zagadkę. Jak trafię na jakąś misję poboczną albo coś, to spróbuję złapać. Jedna wiem, że była gdzieś tak... Prawie na samym początku, jak się startowało. Gdzieś tu. Coś koło... No chyba nawet gdzieś tutaj. Zaznaczę to miejsce na razie.
You seen how many copters there are now? It's like every day there's more.
Kurde, wczytywanie.
What's Strange up to?
Two-Face told Guido that it's all to hunt down Batman. Guido said we should keep out of the way in case we get mistaken for the Bat.
I can see his point. I've been working out. I guess I do kind of look like Batman.
Like hell. You look like crap.
You're just jealous, man. I got the looks and the muscle.
O, może tu coś jest.
Don't worry. I'll save you when the big bad bat comes knocking.
Ain't seen Batman for a while.
Good. Last time he turned up, he knocked 3 teeth out of your face. What's up? You miss him?
Like hell. I hope one of them copters has found and blown the crap out of him.
We can hope, but I doubt it. Word is he took down Penguin and then vanished. Maybe he just left.
Can you blame him? Would you still be here if you were the Bat?
Kurczę, ten gościu był, ale w tym chyba w tym miejscu. Przeszukam najpierw tych gości. Pamiętam, że on się pojawiał gdzieś tu albo w okolicy. Broni mają niedobrze. <clears throat>
Stop trying to get away. You can't run. I'll find you.
I'm not. Please, I did what you said. I tried. I couldn't find any food.
Well, you're gonna have to try harder, aren't you? How about I break a few bones to remind you what's waiting if you fail me again?
No, I'll do it. You don't need to hurt me again.
I know, I know. It's just, I like hurting people like you, so I'm gonna buckle up.
Jeju, szybciej, ludzie. Co? A.
Target is lit. I repeat, we have positive on Batman.
Jakby to wykorzystać? Batman kopie dupy. Powtarzam, Batman kopie dupy. Kurde, uzbroił się. Szybciej, zanim mnie zabije. O nie, zabiją mnie. Kula, kula! O Jezu. W ostatniej chwili zdążyłem go przesłuchać.
This can be as easy or as painful as you like.
No, don't hurt me. I'll tell you everything.
I knew you would.
Jeszcze trochę i doświadczenie będzie. Tu jest jakieś chyba <clears throat> kolejne.
Help! Stop!
A, oszukam ci zagadko. Co ty powiesz na to? A, i temu gościowi muszę pomóc. Dobra, żegnaj. Uciekł płaczący Beksa, jebany. Poszedł płakać w kącie. O, jest poziom, świetnie. No, to się może przydać. Jeśli będę pamiętał o tym. U la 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 la, tu jest jedna zagadka zaraz na ścianie chyba. A, to wiem, która chyba. Chyba. Ta, to jest ta. Tylko żeby ją trafić, to trzeba stamtąd, tam pójść.
The bat's here!
Nie ma. Wydawało ci się.
The streets are ours, Batman!
O, ulice są nasze, Batmanie. A mnie obchodzą ulice wasze. To sprzątajcie, jak wasze są. O, to jednak nie to. No, nie to.
Beat the living crap out of you. Don't know where you've gone, Bat, but this ain't over.
Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę. Ja się muszę rozejrzeć. Gdzie ta zagadka by była? Znaczy, patrzę się dobrze, tylko że to jest dalej. Okej. Tutaj? Obiekt zbyt mały. Plany Strange'a. Nie chcę planu Strange'a, chcę mapę normalnie zobaczyć. Niech to zniknie. U, la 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 la. Trochę gości tu jest. To jest tę strona. Kamerka?
Camera down in Sector 2.
No to jest to chyba.
Clayface. Clayface miał taki mały swój epizod w Arkham Asylum, gdzie podawał się najpierw chyba za tego gościa, co ma hak zamiast ręki, nie pamiętam go. O kurczę! Jak mnie zaskoczyli! Zapatrzyłem się. Chłopaki. Ale by się to nawet wykorzystali. Musicie się nauczyć, że trzeba takie sytuacje wykorzystywać. Inaczej, jak to mawiają w piłce, niewykorzystane sytuacje się mszczą. A Batman lubi się mścić. Kurczę. Nie ma nożyka.